Dzień dobry, poszukiwaczu życia fantastycznego. To ja, Gosia Zwierzyńska, terapeuta, psycholog, nauczyciel duchowy, mentor Kronika Kaszy, trener warsztatów umiejętności psychospołecznych i wiele innych. A przede wszystkim posiadaczka fantastycznego życia, choć dzisiaj, kiedy go to nagrywam, jest rok 2024, posiadaczka uber szczęśliwego życia w takim trudnym momencie życia, gdzie mam małe dzieci, kredyt, dużo zobowiązań, zero czasu dla siebie, a i tak to życie nigdy nie było szczęśliwsze niż teraz. Choć nie powiem, że czasami marzę o tym, <laughs> żeby trochę mieć więcej wolnej przestrzeni, natomiast wiem, że to przyjdzie. I tak nie wpływa to na to, jaki jest mój stan w środku. Dlatego jest to też coś, o czym opowiadam i o czym uczę na co dzień. No to dzisiaj o tym, co kiedyś w mojej głowie było zawsze, <laughs> może jest też w twojej głowie. I to, co w tej głowie było, to cytuję, ale zjebałam. Mogą to być różne. Wybaczcie, ja w ogóle ci, co pracują ze mną na sesjach, to wiedzą, że ja przy <laughs> całym swoim oświeceniu, w wielkim nawiasie to mówiąc oczywiście, w wielkim cudzysłowie, absolutnie przeklinam na co dzień. Bardzo lubię używać czasami mocnego języka, więc nie będę się tutaj w tym aspekcie ograniczać. Chcę, żeby to było możliwie jak najbardziej autentyczne. Autentyczność jest najwyższą wibracją. Nie miłość wcale, ani nawet nie wdzięczność, tylko właśnie autentyczność. Więc jedźmy na fali tej autentyczności i powiedzmy sobie jasno, <clears throat> że zmiana tej narracji w głowie i całkowite zaprzestanie samokrytyki to jest taki krok podstawowy do tego życia fantastycznego. I wiecie, co bardzo <laughs> często słyszałam na sesjach? Bardzo często słyszałam, że ludzie próbują to robić i to nie działa, w związku z tym rezygnują. Ależ oczywiście, że to nie działa. Jak mogłaby tygodniowa zmiana narracji, tygodniowe zaprzestanie samokrytyki realnie zadziałać, podczas gdy mamy za sobą 20, 30, 50 lat nieustannie podobnego głosu, który co byśmy nie zrobili, to mówi o nas źle. I doszukuje się zawsze, że cokolwiek by się w życiu nie zadziało, jest to naszą winą. Nawet jeśli każdy człowiek obserwujący nas w tej sytuacji powiedziałby coś zupełnie innego.
A więc, ale zjebałam <laughs> i wszystkie inne formy krytycyzmu muszą odejść z naszej głowy na stałe. Natomiast ja nie jestem fanem zwykle, często nie jestem fanem działań odosobnionych, takich działań wyjętych w pracy, w rozwoju osobistym, wyjętych działań z całego systemu zmiany, dlatego że oczywiście sama zmiana, samo wyrzucenie krytyki z naszej głowy, to będzie niemożliwe. Tam my się transformujemy, wymieniając w silniku po jednej części, a nie wymieniając cały silnik naraz. I to jest tylko jeden element. Natomiast na tą zmianę tego niewspierającego głosu w nas ja mam absolutnie rewolucyjne i rewelacyjne narzędzie, które przyszło do mnie już kilka lat temu i sama stosuję je notorycznie codziennie. Codziennie przynajmniej na dzisiaj, powiedzmy przynajmniej 2 razy dziennie, każdego dnia. Natomiast kiedyś było tego dużo więcej. I jest to narzędzie, które warto stosować niezależnie od tego, w jakim momencie rozwoju, bliskości, drogi do siebie się jest. Czy już się podjęło terapię, czy się bardziej procesuje na warsztatach, festiwalach duchowych. Autokorekta to narzędzie, które przyszło do mnie od opiekunów duchowych i które polega na tym, że kiedy identyfikujemy jakąś myśl, która nas nie wspiera, i zwykle jest tak, że na początku identyfikujemy tylko takie mocne myśli, na przykład ale zjebałam, która jest ewidentnie mocnym uderzeniem. Z czasem identyfikujemy dużo bardziej subtelne sygnały, gdzie nawet nie jest to myśl, tylko uczucie. Dajmy na to, że ktoś ma coś, czego my byśmy chcieli. A zróbmy, że samochód. I zróbmy, że to jest nasz przyjaciel. I z jednej strony w świadomości, w głowie mamy cieszenie się tym samochodem, ale w sercu poszło jakieś ukłucie. I wtedy też zastosowałabym mechanizm autokorekty dzisiaj, choć nie pracowałam z nim tak od początku. Na początku to były tylko myśli i tylko te mocno słyszane przeze mnie myśli. Te mniej <laughs> ostre po prostu wydawały mi się w porządku. Dzisiaj wiem, że co najmniej połowa tych nieostrych wciąż jest do poprawy. No więc jak wygląda autokorekta? Autokorekta wygląda tak, że orientujesz się, że coś z tego, co pojawiło się w twoich myślach, jest na maksa niewspierające i mówisz autokorekta na głos i na głos mówisz: Na głos to zamieniasz. Ja stosuję to mega często na sesjach, bo raz, że jest to mechanizm, który stosuję w stosunku do siebie, czyli mam myśl w mojej głowie, ona jest oczywiście cicha, a ja na głos do siebie mówię autokorekta i mówię tą myśl na głos, jeśli to jest tylko możliwe, a jeśli nie jest możliwe, to mówię ją na głos w swoim sercu, ale na zewnątrz jest cicho. Natomiast mega ważne jest to powiedzenie autokorekta na zewnątrz, dlatego że jednak to, co my wypowiadamy, to, co my zapisujemy, to, co ma fizyczny wydźwięk z naszej głowy, czyli chociażby tym fizycznym wydźwiękiem może być głos, po prostu ma większe znaczenie dla naszej podświadomości, jest najwyraźniej bardziej ważne. Więc jeśli chcemy, żeby ta autokorekta działała szybciej, to po prostu potrzebujemy powiedzieć to na głos. I teraz na maksa nie należałoby się tu frikować w tym i <laughs> używać autokorekty non-stop, bo to byłoby przeciążenie systemu i to by nas fokusowało na tym, jak wiele rzeczy jest do zmiany. Ja jestem ultra miłośnikiem rozwiązań przy okazji, a więc kiedy tylko sobie przypomnę, to to robię, kiedy tylko to zauważę. Natomiast z góry można powiedzieć, że 10 razy dziennie to będzie już raczej jakiś maks i jest to już bardzo dużo, że spokojnie 2, 3, 4, 5 razy zastosowanie takiej autokorekty i popracowanie tak przez miesiąc, a już w ogóle 3 miesiące, to przyniesie rewelacyjne rezultaty, nie ma mocy, żeby nie przyniosło. To jest oczywiście not enough, jeśli ktoś totalnie zaczyna dopiero drogę do siebie, jeszcze nie wie, kim jest, jeszcze nigdy nie poczuł bezpiecznego pola. Natomiast wtedy wciąż warto. To nie będzie... Chciałam powiedzieć, że to nie będzie działało tak szybko i to jest właśnie moment, kiedy zastosuję autokorektę. <laughs> Autokorekta. Nie chcę mówić tego w ten sposób. Wolałabym to powiedzieć, że jest szansa, że to będzie działało sprawniej u osób, które są już jakoś na drodze tej bliskości do siebie i mają po prostu zaopiekowane już trochę swoje serce, mają już trochę kontaktu z wewnętrznym dzieckiem. Natomiast to jest jedno z takich narzędzi, które tak czy siak warto i można stosować wszędzie. A więc ja je stosuję zarówno do siebie i swojej głowy, zarówno do siebie, jak i swoich emocji i stosuję je też w relacjach, stosuję je w swojej pracy terapeutycznej każdego dnia. Kiedy mówię do moich klientów, cudownych osób, z którymi pracuję, i jak to człowiek wielokrotnie, kiedy usłyszę to, co mówię, to łapie się na tym, że to nie brzmi tak, jak miało to zabrzmieć we mnie. Fakt, że mam już bardzo dużo, dużo czucia na to, jak to brzmi. No ale jakby moja praca polega na tym, że codziennie siedzę i rozmawiam przez kilka godzin.
Więc ci, co ze mną pracują, to wiedzą, że praktycznie na każdej sesji zdarza mi się zrobić chociaż jedną autokorektę, a jeśli nie na każdej sesji, no to z danym klientem co najmniej <laughs> raz, dwa razy w miesiącu, podczas gdy zwykle widzimy się 4 razy. Więc w miesiącu. W sensie raz w tygodniu. <laughs> I wtedy koryguję to, co ode mnie wyszło. Koryguję to w relacjach do mojego męża i do moich dzieci i mówię stop, autokorekta. Chciałam wyrazić coś innego, chciałabym to powiedzieć inaczej. Przepraszam, że to powiedziałam w ten sposób. Albo autokorekta do moich myśli, kiedy pojawia mi się tam myśl, o matko, na pewno ktoś tam jest lepszy ode mnie, na przykład. Dzisiaj już nie mam dużo takich myśli, ale kiedyś to była główna pożywka mojej głowy. Zatrzymałabym to i powiedziałabym na głos, ej Gosia, autokorekta to nie jest to, co mnie wspiera, nie chcę tak myśleć. Jestem wartością samą w sobie i 100% mnie jest w stanie dać 100% wartości światu. Nie ma znaczenia, kto ma jakie 100%, nie ma znaczenia, kto jest jakim owocem. I czasem zrobiłabym to tak jak teraz, czyli opowiedziałabym całą historię dookoła tego sobie i byłoby to 5 zdań, a nie jedno zdanie, czyli koryguję jedno zdanie, ale wychodzi mi z tego 5. A czasem to będzie bezpośrednio zamiana w jednym zdaniu, no nie? Na przykład powiedziałabym sobie, dajmy na to, że myśl, którą chciałabym zmienić, to jest: o matko, ta czekolada to jest dla mnie mega niezdrowa. Powiedziałabym, gdybym miała ochotę zjeść czekoladę, to zauważyłabym to zdanie i zrobiłabym na głos autokorektę i powiedziałabym, mam ochotę na tą czekoladę. A, znowu będzie więcej niż jedno zdanie, widzicie? Chcę wam pokazać po prostu szeroki przykład. Dobrze, wróćmy do tego, że to będzie jedno zdanie. Powiedziałabym, z tej czekolady wezmę wszystkie najlepsze składniki odżywcze i odżywi ona moje ciało i będzie superfood dla mnie dzisiaj. Dłuższe, ale jednak już bezpośrednio jedno zdanie. Można z tym pracować jak kto woli. Ja jeśli mówię do klientów, to zwykle autokorekta ma dużo więcej wyjaśnienia, żeby zrozumieli, dlaczego ją robię. A kiedy mówię do siebie, jest bardzo różnie. Dzisiaj wystarczy czasami, że po prostu powiem autokorekta i natychmiast mój umysł po prostu biegnie już na inne tory, już trochę wyćwiczone. I samo to mi pięknie gra, natomiast nadal wciąż świetnie mi się sprawdza, kiedy mówię autokorekta na głos i ekstremalnie Wam polecam to narzędzie. Ja jestem w rozwoju osobistym od dobrych 15 lat. Musiałam to przeliczyć.
I nie znam lepszego narzędzia, w sensie znam masę dobrych narzędzi. To, żeby zaczynać w konkretny sposób dzień, no, medytację, praktyki, relacje, budowanie relacji w konkretny sposób. Jest masę rzeczy, które pomaga. Natomiast autokorekta jest czymś tak niesamowicie prostym do wdrożenia w życie i nie przynoszącym szybkich rezultatów, natomiast przynoszącym absurdalnie trwałe rezultaty. A to, co musimy zrozumieć jako ludzie, to to, co ludzie w rozwoju i w biznesie rozumieją od wielu lat, czyli to, że nie ma lepszej inwestycji niż my. Nie ma lepszej inwestycji niż my, niezależnie od tego, nie ma lepszej inwestycji niż ty, niezależnie od tego, jaki cel chcesz osiągnąć. Kluczowe jest to, że narzędziem do osiągnięcia tego celu jesteś ty w istocie, więc czy to jest miłość, czy to są pieniądze, czy to jest zdrowie, czy to jest spokojne, harmonijne i spełnione życie. Wszystkie te jakości, wszystkie te cele ma spełnić ta osoba, którą jesteś ty, a więc każda uncja twojej energii włożona w twój rozwój i w bycie bardziej wspierającym dla siebie będzie procentowała później niesamowicie zakwitniętym ogrodem. I tyle, dlatego że zbliżamy się do 13 minut, 14, a moim założeniem jest zawsze, żeby mówić około dyszki. <laughs> Ja potrzebuję, żeby nasze podcasty były krótkie do odsłuchania na raz. Na dzisiaj też mam takie możliwości, że 14 minut to już dla mnie kawał czasu, to się na pewno zmieni za kilka lat, a tymczasem dziękuję Wam i proszę o więcej.